Cześć, z tej strony Paulina Świętek. W internecie działam pod hasłem Skuteczne Rysowanie, a na Facebooku prowadzę grupę Nowoczesna kaligrafia dla każdego. Dzisiaj tak szczerze i e, ogromnie cieszę się z tego, że zaczynamy kolejną edycję wyzwania cztery kroje w cztery tygodnie. Cieszę się ogromnie, ponieważ wiem, że ta, to wyzwanie jest zawsze ogromnym sukcesem. Na mojej grupie na Facebooku tworzą się niesamowite relacje, osoby się nawzajem inspirują, motywują i jestem przekonana, że w tej edycji będzie tak samo. Na początku, zanim jeszcze przejdziemy do konkretnej lekcji, pozwól, że przypomnę kilka technicznych rzeczy, ponieważ wiem, że na pewno w tym razem dołączą również nowe osoby, bo tak dzieje się przy każdej edycji. Więc na czym polega to wyzwanie cztery kroje w cztery tygodnie? Nazwa jest nieprzypadkowa, ponieważ przez cztery kroje, e, nie, przez cztery tygodnie będziemy uczyć się czterech <laughs> e, krojów liter. W każdy poniedziałek tutaj na grupie na Facebooku Nowoczesna kaligrafia dla każdego, jak również na moim kanale na YouTubie Skuteczne Rysowanie Paulina Świętek będę publikować nową lekcję wideo z nowym krojem liter. Następnie przez siedem dni codziennie będziemy ćwiczyć właśnie ten wybrany jeden krój. To jest wszystko z dużym zamierzeniem, dlatego że jeśli wierzę, że jeśli skupimy się w jednym tygodniu na jednym kroju, to faktycznie po tym siedmiu dniach jesteśmy w stanie opanować go do takiego przyzwoitego poziomu. A często jest tak, że jest ogrom inspiracji wszędzie, więc się łatwo rozpraszamy i przez to nie osiągamy takiego dobrego rezultatu. Tutaj będzie inaczej. Codziennie na mojej grupie na Facebooku będą posty, pod którym zachęcam Cię do publikowania swoich ćwiczeń. Dzięki temu nie tylko przypominamy sobie nawzajem, że takie wyzwanie istnieje, ale też nawzajem właśnie się inspirujemy. Często widzę to, że ktoś publikuje jakąś pracę, a następnie pojawiają się kilka podobnych, ponieważ właśnie nawzajem na siebie wpłynęliśmy i zainspirowaliśmy się. E, oczywiście przewidziałam e, cudowną nagrodę dla najbardziej aktywnej osoby w wyzwaniu, więc wiem, że nie trzeba Was do tego zachęcać, e, żeby brać aktywny udział, ale myślę, że taka nagroda na koniec będzie też e, miłym akcentem. E, jeśli będziecie publikować swoje prace w internecie e, związane właśnie z tym wyzwaniem, to zachęcam Was do używania hashtaga cztery kroje w cztery tygodnie. Dzięki temu będziemy mogli nawzajem znaleźć swoje prace e, i zostawić miły komentarz. Mam nadzieję, że takie będą e, się pojawiać. E, Kilka technicznych rzeczy. E, Zachęcam Was do tego, żeby założyć sobie jakiś e, zeszyt do codziennych ćwiczeń i pisać datę. Ja na początek mam taki zeszyt najzwyklejszy, w którym sobie ćwiczę, to był taki bardzo tani zeszyt w kratkę i zobaczycie na lekcjach, że ja bardzo często polecam na sam początek ćwiczenia właśnie z ołówkiem i zeszytem w kratkę, wtedy nie musimy się martwić o te linie pomocnicze, wszystko już mamy przygotowane. Tutaj są moje ćwiczenia z poprzednich edycji, ale też zachęcam, jeśli jesteś już trochę bardziej, może nawet niekoniecznie zaawansowana, do posiadania na przykład takiego notatnika. To jest notatnik z zaprojektowaną przeze mnie okładką. Możecie go kupić na stronie Przetwórnia Wspomnień. A dlaczego o nim mówię? Dlatego, że tu jest notatnik z kartkami w kratkę, więc on się nadaje już do takich finalnych prac, a dzięki temu, że to jest koło notatnik, to wszystkie prace macie w jednym miejscu. Jeśli będziecie z tyłu na każdej z nich dodawać e, datę, to później dostaniecie taki fajny e, mini albumik z przeglądem wszystkich Waszych prac, więc będziecie mogli e, w chronologicznym e, porządku, więc łatwo będziecie mogli sobie monitorować Wasze e, postępy. A mnie, przyznam, takie przeglądanie właśnie prac z poprzednich miesięcy e, bardzo inspiruje, bo e, pokazuje, jak dużo się od tamtego czasu e, nauczyłam. E, więc to jest właśnie taki koło notatnik, ale on to jest naprawdę całkiem dodatkowa rzecz, wcale e, nie jest obowiązkowa. Powiedziałam Wam o nagrodzie dla najaktywniejszej osoby, o codziennych postach na grupie, o hashtagu i to zostaje jeszcze jedna rzecz. Wiem, że część z Was e, będzie miało chrapkę na więcej, więc jeśli ten krój z tego tygodnia Wam nie, nie wystarczy, to zachęcam Was do zapoznania się z tym zeszytem inspiracji. To jest zeszyt zaprojektowany właśnie przeze mnie, nazywa się Alfabety dwa, a w środku znajdziecie wzornik z różnymi krojami liter. Jestem ogromnie dumna z tego produktu, on miał premierę w grudniu dwa tysiące dwudziestym roku. I przyznam, że od tamtej pory ja sama go bardzo często używam. Dlaczego? Dlatego, że jest on w takiej podręcznej bardzo formie, takiego zeszyciku, który łatwo mogę trzymać tutaj u siebie w biurku, więc jak na szybko potrzebuję coś napisać, nie mam czasu na kombinowanie, po prostu wyciągam zeszyt, otwieram na konkretnej stronie, na której mam narysowany jakiś krój liter i z takiego wzornika korzystam. Szybko i praktycznie. Myślę, że chyba Wam wszystko już powiedziałam, co najważniejsze. Życzę wytrwałości w codziennych ćwiczeniach i teraz już przełączę kamerę i zapraszam do wzięcia udziału w wyzwaniu cztery kroje w cztery tygodnie. Widok kamery przełączony, no to możemy przystępować już do pisania. Krój, który będzie nam towarzyszył w tym tygodniu, wybrałam ze strony dafont kropka com. Ja często polecam tą stronę, ponieważ ona zawiera bazę ogromną inspiracji z wieloma różnymi krojami liter, więc warto tam sięgnąć. Krój, który będzie nam towarzyszył w tym tygodniu, nazywa się Organic Fridays. Ja oczywiście zaraz będę pisać każdą literkę po kolei, ale jeśli później chcielibyście wrócić do pełnego wzornika, czy do zobaczenia też dużych liter, bo będziemy pisać tylko małe w tej lekcji, to właśnie zachęcam Was do wpisania w wyszukiwarkę dafont kropka com, a następnie tutaj po prawej stronie macie wyszukiwarkę i należy wpisać hasło Organic Fridays. Ja daję tutaj teraz szukaj To jest ten krój, którego będziemy się uczyć. Ja na niego wchodzę. I teraz tutaj dostajecie nie tylko, jak widzicie, ten krój daje szeroki wachlarz różnych możliwości. Będziemy mogli dodawać takie linie trochę jak w oszukanej kaligrafii, będziemy mogli dodawać jakieś symbole do, w środku liter, dzięki temu uzyskamy, jest możliwość bardzo uzyskania bardzo fajnego efektu. Liczę na Wasze różne wariacje, które pojawią się w tym tygodniu, ponieważ pamiętajcie, że ja w tych lekcjach zawsze pokazuję taką bazę wyjściową, a dopiero później zabawa właśnie zaczyna się, gdy zaczynacie kombinować z tymi krojami i podrzucać nam różne fajne inspiracje. Tutaj jak zejdziecie sobie teraz poniżej, to znajdziecie właśnie wzornik z literami dużymi, jak i małymi. Ja teraz sobie właśnie na osobnym komputerze otworzę te małe litery i będę razem z Wami je pisać, więc zapraszam Was teraz do pisania razem ze mną. Ja jak zawsze na sam początek polecam Wam w tym wyzwaniu cztery kroje w cztery tygodnie, żeby zaczynać nawet yy, od pisania ołówkiem. Dlatego, że <laughs> pozbywamy się wszelkich wymówek, ołówek każdy ma, więc tutaj nie można mówić, że a to ja czekam, e, aż przyjdą do mnie jakieś konkretne narzędzia. Też e, kroje zawsze do tych akurat e, wyzwań są dobierane tak, aby nie trzeba było mieć żadnych profesjonalnych narzędzi, takich jak brushpenów. E, Tutaj będziemy mogli pisać zwykłymi, ten krój zwykłymi cienkopisami, żelopisami, e, ale na początek, nawet jeśli nie macie takich narzędzi, to zwykły ołówek e, jest bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ też on pozwala na łagodne prowadzenie linii, więc co nie zawsze jest przy, w przypadku cienkopisu takie łatwe, więc myślę, że ołówek jak najbardziej wystarczy. No to ja teraz zmieniam widok na kartkę papieru i zaczynamy pisać każdą literkę po kolei. Kartkę mam już przygotowaną, to zabieram się do pisania. Tak jak Wam mówiłam, e, mam tu przygotowany najzwyklejszy ołówek i od takiego właśnie zacznę. E, Mam też jakiś zwykły cienkopis, to może później spróbujemy kilka literek też namalować właśnie tym cienkopisem. E, Muszę Wam przyznać, że ponieważ jest to już piąta edycja tego wyzwania cztery kroje w cztery tygodnie, e, mamy już szesnaście takich lekcji e, nagranych, to gdy przychodzi mi moment wyboru kroju, zawsze obawiam się, czy jeszcze znajdę jakieś kroje, które będą mi się podobać i które będą warte uwzględnienia, ale okazuje się, że jednak tego problemu naprawdę nie ma i szczególnie jestem zadowolona w tym tygodniu, ponieważ ten krój, którego będziemy zaraz się uczyć pisać, bardzo mi się podoba. Myślę, że znajdziecie dla niego wiele zastosowań. No to przechodzimy tak jak standardowo, literka po literce, zaczynając w porządku alfabetycznym od literki A. Tutaj niektóre literki będą mieć takie szeryfowe zakończenia, więc tutaj zaczynam od tego szeryfu. Ciągnę sobie, ona wygląda trochę jak drukowana literka A. Ciągnę sobie linię w dół. Na dole tu mogę nawet wyjść poza linię. Znowu robię szeryf i dodaję taki trochę śmieszniejszy brzuszek. Ten krój będzie o tyle fajny, że tutaj nie musicie się tak też trzymać mocno tych linii. Ja zazwyczaj w tym wyzwaniu na samym początku polecam takie kartki w, w kratkę, ponieważ wtedy nie musimy się przejmować, żeby dorysowywać sobie te linie pomocnicze. Aczkolwiek w tym kroju aż tak bardzo nie jest ważne, żeby utrzymywać te same na przykład wysokości tych liter, dlatego nie jest to aż tak ważny czynnik. Teraz może literka B. Znowu zaczęłam od szeryfu, ciągnę sobie w dół. I teraz tutaj ona, zgodnie z wzornikiem, to nawet nie jest taka prosta ta linia pociągnięta, tylko trochę ona schodzi w prawo. Znowu na dole robię sobie szeryf. I teraz, gdy ciągnę sobie ten brzuszek, to on na dole, zgodnie z wzornikiem, ma się kończyć trochę wcześniej niż ten szeryf na dole. Teraz literka C. Więc te literki, jak będziecie ćwiczyć, to one niektóre mogą być trochę wyższe, niższe. Wtedy ten krój będzie wyglądał na jeszcze taki ciekawszy. Literka D. Oczywiście warto sobie na sam początek narysować cały wzornik i to nawet nie raz, tylko wielokrotnie warto go sobie ćwiczyć, ale oczywiście najlepsza zabawa to zaczyna się dopiero jak już piszemy całe słowa, próbujemy łączyć te literki. Do tego zachęcam Was w pierwszej połowie tygodnia, a później już e, liczę na konkretne e, prace z wykorzystaniem tego kroju i na różne modyfikacje. Teraz literka E. Myślę, że ten krój e, pójdzie nam bardzo szybko, więc wrócimy sobie jeszcze do tych różnych modyfikacji może, które tam były e, przedstawione. O, literka F, którą ja bardzo tutaj lubię. Literkę F ciągniemy sobie taką laskę w dół. Ona tak może być nawet przeciągnięta tutaj. Tutaj dodajemy tego szeryfa śmiesznego i tu w ten sposób może wyglądać literka F. Literka G, taka, do której my zazwyczaj nie jesteśmy przyzwyczajeni. Sama tutaj robię taką przerwę, zastanawiając się, jak ją mam narysować. Czyli tutaj, nie wiem, jakieś takie śmieszne jest to G. E, może się okazać, że na grupie wypracujecie jakieś inne rozwiązanie, bo wielu osobom może się to G akurat nie podobać, bo ono nawet tak słabo trochę G przypomina. Myślę, że będziemy pracować nad tym G, pewnie jakieś propozycje padną. No to literka H, tutaj już nie ma takich problemów. Ona jest we wzorniku tak fajnie zrobiona, bo ta pierwsza linia jest taka krótsza, a teraz jak będziemy ciągnąć drugą linię, czyli złamane są tu takie klasyczne zasady, druga linia jest pociągnięta tak bardziej w dół. Teraz mamy literkę I.
Z kropeczką. Ja zawsze <laughs> zapominam tych kropeczek dodawać. Tym razem e, udało mi się pamiętać. Teraz J, ono jest tutaj e, takie zawijane, więc spróbujmy sobie zrobić takie samo. E, J, literka K. No tutaj jeśli chodzi o kolejność, no to tak jak mówiłam, nie ma e, niespodzianek, idziemy w porządku alfabetycznym. Tutaj jest takie zagięte, ale myślę, że naprawdę ten krój też daje dużą możliwość do manewrowania nim. L mi się podoba, jest takie ciekawsze. Zaczęłam sobie tutaj od szeryfu takiego nietypowego, z pętelką jest L w tym kroju. Takie. M też mi się bardzo podoba. Więc teraz patrzcie dokładnie, jak ja je rysuję. Zaczynam od szeryfa, krótszej takiej linii, nawet nie dociągam tutaj do samego końca. Teraz od tej linii prawie, że prowadzę do środka i nie idę tutaj na, do samego dołu, tylko jestem tutaj na środku i teraz tą ostatnią linię ciągnę w dół. No takie, e, takie zmyślne. Teraz tą N. Podoba mi się to w tym kroju, że tak szybko będziemy mogli go narysować i wtedy przejdziemy już do pisania y, konkretnych słów. Tutaj o, to żadna, y, żadna niespodzianka, zwykłe kółeczko P. Tak jak mówiłam, te linie w tym kroju mogą iść trochę po skosie, schodzić w prawo. One nie są takie dokładne y, w dół. Mamy P, R, y, bardzo lubię taki styl R. Rysuję szeryf, idę w dół i teraz taką tutaj, o, takie zawijane. Mogę sobie tutaj dodać tego szeryfa. Literka S, no wiem, że z tą literką <laughs> S zawsze są e, problemy, no ale to mamy cały tydzień na szlifowanie. Może zacznę sobie, o, tutaj sobie wyznaczę jeszcze ten koniec drugi. I teraz jak wiem, gdzie się mają spotkać, no to już łatwiej mi było pociągnąć tą linię. Teraz literka T, taką jak ja lubię bardzo, czyli tu robimy laseczkę. W tym kroju ona ma być zakończona. U góry jeszcze może być i po prostu linia. Teraz U tu jest takie bardzo wygięte, czyli w tą stronę. I teraz przedłużona yy, kreseczka. Zostało nam jeszcze trzy literki W. One wszędzie tu mają te kreski.
Osoby, które są już kolejny, kolejny raz biorą udział w tym moim wyzwaniu cztery kroje w cztery tygodnie, to wiedzą, że to, co teraz tutaj pokazuję, to jest taka baza wyjściowa. Ja zachęcam do tego, żeby teraz przez najbliższe siedem dni kombinować z tym krojem. Jeśli któraś literka, jak na przykład ta G, bo widzę, że ja sama mam do niej wątpliwości, Wam się nie podoba, to może uda Wam się wypracować jakąś wa- Waszą własną wersję. Literka Y, ona jest tutaj ciekawa, więc gdy poprowadzicie tą linię w dół, to ona tutaj nie idzie do samego końca. Jest zakończona już tutaj i teraz ma bardzo fajne, długie takie o zakończenie. Bardzo mi się podoba i literka Z taka trochę jakby Wam nie wyszła. Wypróbujemy o, w ten sposób. No i mamy fajny cały alfabet. Szybko nam poszło. I teraz może, żeby przyspieszyć, pokażę Wam jeszcze jedną fajną radę dotyczącą tej strony Dafont, więc pozwólcie, że wrócę ekranem do, tego, do ekranu mojego iPada. Teraz jeszcze raz wróciłam do tej strony dafont kropka com po to, aby Wam pokazać jej dodatkowe funkcje. Tutaj wiem, że często problemem jest dla Was łączenie liter, jak połączyć je w całe wyrazy i strona Dafont tutaj Wam dużo może pomóc. Jeśli chodzi, mamy już wybrany ten krój Organic Fridays, tutaj u góry wpisujemy słowo, które chcemy, żeby się pojawiło właśnie w tym kroju. W moim przypadku niech będzie to moje imię, więc wypisuję sobie dużymi literami Paulina. I teraz wpisuję sobie tutaj, może powiększę, żebyście lepiej widzieli, ale to nie ma znaczenia, jaki będzie rozmiar. I klikam Submit. I teraz widzę, jak właśnie to słowo Paulina może wy-, wyglądać w ramach tego kroju. I tutaj Wam mówiłam już na samym początku, że te linie akurat pomocnicze w tym kroju nie są aż tak bardzo ważne, ponieważ widzicie, że to jest wszystko tutaj, te wszystkie podstawowe zasady dotyczące tej linii są e, nagięte, więc te e, wysokość ta środkowa litery A wcale nie jest taka sama jak litery U, co mogłoby się wydawać oczywiste, więc tutaj po prostu możecie się bardzo fajnie pobawić tym krojem. Mało tego, że macie pokazane już, jak cały wyraz ma wyglądać, macie w ogóle różne wariacje, jak można się pobawić tym krojem, więc już pierwsze zadanie dla Was wykonane. Więc teraz pozostaje Wam tylko właśnie pobawić się, możecie właśnie swoje imiona posprawdzać, jak wyglądają w tym kroju i zacząć ćwiczyć. Więc czekam teraz na Wasze propozycje. Powodzenia w ćwiczeniu i do usłyszenia na grupie.